Hej, witajcie w Eurece. Dotychczas w moim programie temat wszelkiego rodzaju używek przewijał się dosyć często. Dziś jednak ugryziemy go z lekko innej strony. Nie jest tajemnicą, że alkohol poza oczywistymi rekreacyjnymi zaletami posiada również i ciemniejszą stronę. Z tego właśnie powodu w dzisiejszej Eurece, przyłączając się do ogólnopolskiej akcji Alkohol zawsze odpowiedzialnie, przystępnie i treściwie rozprawimy się ze zjawiskiem kaca. Zapraszam do oglądania. W normalnych okolicznościach związki chemiczne są wydalane z naszego organizmu szybciej, gdy przyjmujemy je w zwiększonej ilości. Alkohol natomiast ulega przemianie materii w tempie niezmiennym, wynoszącym około dwie dziesiąte promila na godzinę. Oczywiście nie należy traktować tej wartości jako stałej, gdyż może ona się różnić między poszczególnymi osobami. Główna zasada pozostaje jednak niezmienna. Co to oznacza? Wniosek może brzmieć trywialnie, lecz ma on ogromne znaczenie, szczególnie gdy chcemy uniknąć ubocznych skutków picia. Im więcej alkoholu spożywamy, tym dłużej będziemy pod jego wpływem. Nie ma zmiłuj, jest tylko czysta matematyka. Inną istotną kwestią, którą chciałbym podkreślić, jest fakt, że wbrew powszechnej opinii nie ma czegoś takiego jak słaby i mocny alkohol. Etanol zawarty w winie, piwie czy wódce oddziałuje w dokładnie ten sam sposób, co oznacza, że spożycie lampki wina będzie miało na nas dokładnie taki sam wpływ jak małe piwo czy kieliszek wódki. Warto mieć to na uwadze, zamawiając kolejnego drinka. Dowiedzmy się, czym w ogóle jest kac. Zjawisko to bardziej fachowo określane jest mianem zespołu zatrucia alkoholowego i jest związane bezpośrednio z procesem wydalania alkoholu z naszego ciała. Objawia się ono przede wszystkim bólem głowy, odwodnieniem i ogólnym osłabieniem organizmu. Organem odpowiedzialnym za przemianę alkoholu jest wątroba, w której rozbijany jest on na dwie substancje: aldehyd octowy i kwas octowy. Substancje te niestety nie mają pozytywnego wpływu na nasze ciało, powodując, że odczuwamy mdłości, ból głowy oraz niekiedy podrażnienie żołądka. Innymi konsekwencjami wypicia zbyt wielu drinków jest na przykład utrata magnezu, którego niedobór powoduje drżenie mięśni, jak również wypłukanie elektrolitów z organizmu. Elektrolity są dla nas o tyle ważne, że odpowiadają za prawidłowe rozprowadzanie wody po organizmie, która jak wiemy jest nam absolutnie konieczna do życia, a jej brak może również walnie przyczynić się do intensyfikacji kaca. Jeżeli liczyliście, że w dzisiejszym odcinku poznacie skuteczne lekarstwo na kaca, to muszę Was rozczarować. Coś takiego nie istnieje i najprawdopodobniej nigdy nie powstanie. Istnieją natomiast skuteczne praktyki, których znajomość pomoże Wam uniknąć syndromu dnia jutrzejszego. Oto kilka z nich. Na samym początku kwestia oczywista, czyli umiar. Zawsze pij odpowiedzialnie, pamiętając o tym, jaka dawka alkoholu jest dla Ciebie komfortowa. Idąc dalej, wybierając się na imprezę czy też planując picie alkoholu, nigdy nie rób tego na pusty żołądek. Przyspieszy to proces wchłaniania się substancji i zwiększy skutki kaca.
Powstrzymaj się również od mieszania napojów o różnym stężeniu alkoholu. Nieprzestrzeganie tej zasady może zwiększyć prawdopodobieństwo wystąpienia kaca. Unikaj również mieszania alkoholu z napojami gazowanymi. Przyspieszają one jego absorpcję i potęgują efekt upojenia. Kolejna ważna kwestia. Po wypiciu pamiętaj, by odpowiednio się nawodnić, pijąc przed spaniem i po obudzeniu się dużo wody. Nie zapomnij uzupełnić też wypłukanych witamin oraz zjedz coś zawierającego sporą ilość glukozy. Na koniec pamiętaj, że alkohol jest przetwarzany przez nasz organizm w niezmiennym tempie i podejmowanie na przykład wzmożonej aktywności fizycznej nic tu nie zmieni, a może wręcz zwiększyć symptomy kaca. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat akcji Alkohol Zawsze Odpowiedzialnie, koniecznie odwiedźcie stronę pij odpowiedzialnie kropka p l, aby uzyskać szczegółowe informacje. Ja się już z Wami żegnam i serdecznie zapraszam do oglądania kolejnej Eureki już za tydzień. Cześć!